Witam Was, kochane, bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. Można by zaliczyć ten filmik do testów na żywo, do jakichś takich filmików instruktażowych, trudne słowo. Chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmiku, jak mniej więcej, w jaki sposób ja nakładam róż, nakładam bronzer, czy to też właśnie rozświetlacz. Przy okazji chciałam Wam pokazać, jakie ja właśnie posiadam produkty, z jakich firm, które bym Wam polecała, które też nie. Wiem, że dużo dziewczyn młodych mnie ogląda, a wiedząc po własnym po prostu doświadczeniu, że naprawdę na początku drogi dobrze, takiej makijażowej, dobrze wykonturować sobie twarz, to jest naprawdę no niezły wyczyn. Ja przynajmniej używałam zawsze, jak byłam młoda, nawet w liceum, tylko delikatnie tutaj dawałam takiego bronzera bądź różu i nic poza tym. Ja nie wiedziałam w ogóle, co to jest <laughs> rozświetlacz. Ja nie wiedziałam, że no, to jest głupie, ja wiem, że to jest głupie, ale ja nie wiedziałam, że bronzery dzielą się na bronzery i na róże, że naprawdę to się nakłada w inny sposób, że róż tutaj, bronzer tam, że można na przykład wykonturować sobie czoło, bo rzadko nosiłam w ogóle grzywkę spiętą, także ja zawsze miałam długą grzywkę, więc tylko i wyłącznie tutaj tymi okolicami się zajmowałam. Nakładałam sobie troszeczkę bronzera i to by było wszystko. Jeśli chodzi o teraźniejszość, o tą modę makijażową i tak dalej, to wiadomo, no człowiek się uczy. Ja jestem też oczywiście amatorką, jeśli chodzi o kosmetyki, jeśli chodzi w ogóle o wszystko związane z kosmetykami i makijażem. Także ja też się uczę dopiero, w ogóle przez całe życie człowiek się uczy, ale to już odrębny temat. I no powolutku się uczę, jak dokładnie wykonturować tą twarz i chciałam Wam pokazać, jaki jest taki mój sposób na konturowanie twarzy, bo tak jak Wam mówię, teraz już wiem dokładnie, na które partie twarzy można nałożyć róż, bronzer, rozświetlacz i chciałabym się z Wami tym też podzielić. To taki może początek drogi właśnie konturowania, przeżyjecie razem ze mną w tym filmiku. I oczywiście w internecie, jak wpiszecie sobie w wujka Google'a róż, konturowanie twarzy, to fajne zdjęcie ja znalazłam, wyskoczyło dziewczyny, która po prostu pokazuje na partiach właśnie twarzy, jak można i czym wykonturować sobie tą twarz. No i jeśli chodzi o takie podstawy teorii, to może tak, tutaj w tym miejscu, ja akurat nie mam takich mocno, tych mocno, jak to się mówi, kości policzkowych tak mocno uwydatnionych, ale niektóre dziewczyny mają naprawdę takie, widać te kości. Ja nie mam i ciężko mi jest określić, w którym to jest dokładnie miejsce, ale jak przycisnę, no to czuję właśnie, że tutaj są te moje takie kości policzkowe, zaczynają się, więc w tym miejscu gdzieś, w tym obszarze powinien znajdować się róż. Tak mniej więcej coś takiego, takie no rumieńce nam tworzyć. I w jednym miejscu tylko i wyłącznie róż. Następnie jeśli chodzi o bronzer, bronzer bardzo dużo twarzy może nam zająć. Możemy zacząć nawet tutaj, ja mam bardzo dużo zakola, także <laughs> dobrze to Wam pokażę. Całe czoło można sobie wykonturować Naprawdę można całe czoło. Ja o tym nie wiedziałam, kompletnie nie miałam pojęcia. Bardzo się cieszę, że teraz wiem, bo naprawdę fajnie to wygląda. Zaczynając tak tutaj od środka po prostu czoła, tutaj zakola, aż dotąd delikatnie oczywiście, żeby to nie było takiego, jakiejś takiej plamy wielkiej, ale tutaj możemy sobie wykonturować. Następnie przechodzimy oczywiście do kości policzkowych i bronzerem zwykle dziewczyny tworzą taką po prostu linię, następnie delikatnie rozcierają. I zwykle robi się to w tą stronę, chociaż no zauważyłam, że niektóre dziewczyny również konturują w tą stronę. Znaczy nie, zwykle robi się to w tą stronę, a niektóre dziewczyny również robią to w ten sposób. Następnie możemy sobie wykonturować oczywiście żuchwę. Ja Wam przyznam się szczerze, że tego nie robię bardzo rzadko. Tutaj linię żuchwy, bronzerem oczywiście, no i to samo ta strona tutaj, nawet jak się nachylicie, to taki powinien Wam padać cień, gdzie o właśnie w tym miejscu powinna iść linia bronzera. Właśnie dziewczyny robią taką tradycyjną rybkę. I właśnie tutaj powinien się kończyć nasz bronzer, tak mniej więcej w tym miejscu. I właśnie najlepiej jest się nachylić przed lusterkiem i taki cień w ogóle powinien padać akurat na tę część ciała, na tą część twarzy. I łatwo jest to zobaczyć. Jeśli chodzi o rozświetlacz, rozświetlacz możemy dać oczywiście pod tutaj łuk brwiowy, czy to jakiś taki cień z drobinkami i oczywiście tutaj na sam szczyt kości policzkowych, czyli on może nam tworzyć taką literkę C, bądź jak to nazywają dziewczyny półksiężyc, coś takiego. I w tym miejscu możemy śmiało dać sobie rozświetlacz. Ja ostatnio się dowiedziałam, że rozświetlacz również dają dziewczyny tutaj nad łuk brwiowy, nie pod, tylko nad łukiem brwiowym i wtedy on tworzy taki większy półksiężyc. Czyli tutaj mamy rozświetlacz, bronzer, bronzer, tutaj bronzer, róż w tym miejscu i oczywiście rozświetlacz również można dać sobie tutaj na, to się jakoś nazywa, <laughs> ale zapomniałam, trudna nazwa, nigdy mi nie może wejść w głowę. W każdym razie można sobie nałożyć tutaj rozświetlacz dla powiększenia ust, bądź tutaj też na brodę. Ja tego nie robię absolutnie, usta mam duże, a broda mi się bardzo często świeci, dlatego też nie nakładam tutaj sobie rozświetlacza. Rozświetlacz można również dać tutaj oczywiście na nos, w zależności od tego, czy mamy duży nos, czy mamy mały nos. Ja mam nos dosyć duży, więc go ani nie uwydatniam, ani nie wyszczuplam, nic kompletnie nie robię. I również tutaj, właśnie gdzie pada również taki cień, dajemy też bronzer. Możemy dać oczywiście, żeby ten nos jeszcze optycznie wyszczuplić. Ja też tego nie robię, nic kompletnie na nos już nie daję, także zobaczycie to w dalszej części filmiku. Także to takie małe podstawy, to co trzeba by było wiedzieć, gdzie można w ogóle spróbować cokolwiek zrobić z różem i bronzerem. I dzisiaj ja może użyję mojego ulubionego różu, zaraz Wam pokażę.
Jak go oczywiście tak tutaj gdzieś w tym tłumie znajdę. Mój ulubiony, jeden z moich ulubionych róży to właśnie Bell. On jest taki dosyć intensywny, dlatego też na początek bym go nie radziła, no bo jak go nałożymy za dużo, to możemy sobie krzywdę zrobić. On jest taki brudny róż. Ja go nałożę. Jako bronzera użyję pudru prasowanego z takiej firmy. Ja już robiłam o nim recenzję, także na pewno co nieco o nim wiecie. Jeśli chodzi ogólnie o to, jakie ja produkty polecam, to na pewno polecałabym Wam na początek, jeśli zaczynacie dopiero, to są Wasze pierwsze jakieś tam przygody z makijażem, pierwsze konturowania twarzy, to na pewno jakieś takie mozaiki, czy to mapki, to się różnie nazywa. Jedną z moich pierwszych i moich ulubionych naprawdę takich mapek brązujących jest właśnie coś w tym stylu, coś takiego, tylko że jak widzicie, no duże zużycie jest tego, także tak dobrze tego nie widać. Jak widzicie, to są różne kolorki, i jasne, i ciemne, i jakieś takie ceglate, i różowe, i pomarańczowe, i koralowe, brązowe, także coś fajnego i właśnie taki produkt możemy sobie nałożyć i on nam krzywdy nie zrobi, on zastępuje nam i bronzer, i róż. To jest dokładnie Catrice w numerze 120 Sand Beige, jest również 010, czyli ta jaśniejsza, to jest ta ciemniejsza. Ona jest fajnie napigmentowana, ale nie za mocno, także krzywdy sobie nią na pewno nie zrobicie. Kiedyś kupiłam sobie w sklepie chińskim z takiej firmy Kashmir. Chyba tak? Nie, przepraszam, Margaret Cosmetics, ale o Kashmir to chyba nie wiem, czy to się nazywało akurat rodzaj tego bronzera. Coś takiego, też taka mapka, tylko taki jakby kwiatuszek, jak widzicie. Też taki beżowo-brązowo-ceglaty kolor, jeszcze taki róż delikatny. On jest dosyć słabo napigmentowany, ale moim zdaniem jest to fajne na początek, jeśli zaczynacie przygodę z konturowaniem, bo sobie krzywdy nie zrobicie po prostu. Możecie go sobie stopniować śmiało i nic się złego na twarzy nie będzie działo. Jak już będziecie widzieć, że jest go dużo, to po prostu nie dokładacie więcej. Także i 5 zł za niego zapłaciłam, bardzo fajny. Mam również bronzery i bronzer i różo-bronzer z Flormaru. Flormar, tak. Tak się prezentują. Tutaj mamy bronzer. Jest to bronzer taki dosyć, dosyć ciemny, ale ze srebrnymi drobinkami. Dosyć jest naprawdę ciemny i naprawdę mocno napigmentowany. Bardzo fajny, bardzo ładnie wygląda na twarzy, nie tworzy plam, ładnie się rozciera, nie ma żadnego problemu. Delikatnie znika tam już po 10 czy tam 12 godzinach, ale to wydaje mi się, że normalne. I to jest numer P114, tak, ale tak jak mówię, on zawiera drobinki, także to już delikatne świecenie się na twarzy będzie widoczne. Jeśli chodzi o ten produkt, to tutaj już mamy bronzer bardziej matowy i róż z bardzo, ale naprawdę bardzo delikatnymi drobinkami. Bardzo fajny duet, bardzo fajnie wygląda. Sponsor filmiku bardzo. Fajnie wygląda ten odcień, jest taki naprawdę delikatny, naturalny taki look na twarzy nam zrobi. I do tego ten bronzer i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie mi to bardzo, bardzo. I to jest numer P116. Jedyne, co przeszkadza mi w tych produktach, to jest zapach. Jest naprawdę tak strasznie pudrowy, że aż naprawdę mdli mnie czasami. Mam również dwa róże ze Sleeka. Jeśli chodzi o Sleeka, to taka troszeczkę Moje zdanie jest takie pośrednie, bo tak, na przykład róż w numerze 926 Rose Gold, który mi się wysypał i jak widzicie jest po prostu składany. O, widzieliście mój aparat. I on jest z drobinkami, bardzo mocno napigmentowany, naprawdę bardzo mocno. On tworzy taką różową taflę na twarzy, która się tak mieni na złoto. Przepiękne, coś przecudnego. Tyle, że musimy uważać, bo nie do każdej osoby będzie pasował właśnie tak, będzie coś takiego pasowało. Jeśli chodzi o ten drugi, to jest dokładnie 922 Life's Peach, Life's a Peach chyba, tak. I to jest już taki kolorek, jak możecie zobaczyć, pomarańcz przepięknego. Jestem zakochana w tym odcieniu, tyle, że on już jest słabo napigmentowany. I nie wiem, czy po prostu akurat ten kolor tak jest, taką ma pigmentację, czy po prostu ja akurat trafiłam na taki egzemplarz. Jest on słabo napigmentowany, więc musimy kilka warstw nakładać, żeby cokolwiek osiągnąć na buzi, ale wygląda przepięknie do moich rudych włosów, po prostu no, coś cudownego. Dalej mam mapkę, taką mozaikę, jak to by się nazywało, tutaj jest coś, wypiekany róż dokładnie, z delikatnym połyskiem z Catrice, nie, przepraszam, z Essence chyba, ten drugi z Catrice będzie tak, z Essence, to była chyba jakaś edycja limitowana, też taki różowo-pomarańczowo, widzicie, na złoto się mieniący, trochę srebra tutaj mamy, ale też nie jest jakoś mocno napigmentowany, też również fajnie wygląda na buzi. Polecam też właśnie na początki takie mapki, takie mozaiki, takie róże wypiekane, bo one są właśnie mają najczęściej mieszane kolorki, dlatego też tak, no nie zrobimy sobie krzywdy, przynajmniej ja tak uważam i ja tak to czuję. Następnie, co tu mamy też, wypiekany róż do twarzy, tym razem z Catrice. To nie była chyba limitowanka z Essence, to jest chyba limitowanka. I tu już mamy coś takiego bardziej pod właśnie brąz, bardziej pod bronzer, czyli jak widzicie takie ceglate, brązowe kolorki oczywiście z połyskiem. I ja zawsze łączyłam te dwa, ten jako róż właśnie, a ten jako bronzer i fajnie one razem wyglądają. Podobają mi się właśnie takie mapki, bo one nie nadają takiego jednolitego koloru, takiego płaskiego, tylko tak ta twarz ładnie wygląda. Mam również róż w kremie, to jest chyba róż. Chyba róż z Bourjois, ale powiem Wam szczerze, że róż, on tak wygląda jakby bronzer, on się troszeczkę świeci na takie złoto. No nie jestem z nim zadowolona, nie lubię żadnych róży, bronzerów w kremie, absolutnie, także on tak sobie u mnie leży, chyba go właśnie komuś oddam, zobaczymy. Następnie róż z Mio, taki dosyć wściekły róż, taki bardzo jasny, ale to wydaje mi się, że ten już bardziej by pasował do bardziej po prostu do jaśniejszej cery. Ja go mam z wymianki, jakoś on tak tutaj nie wygląda mocno, ale naprawdę na żywo jest bardzo wściekły ten róż. I jeden z moich ulubionych róży, duet, tak duo z Catrice, tak się prezentuje i to jest numerek, już Wam mówię, 110.
010, przepraszam. Naprawdę fantastyczny, fantastyczny odcień, bardzo delikatny, bardzo naturalny. Nim również krzywdy sobie nie zrobimy. On jest dosyć mocno napigmentowany, ale po roztarciu w ogóle go nie widać w tym moim aparacie. Ale możecie mi wierzyć na słowo, że jest bardzo delikatny, ma delikatne drobinki, mocno zmielone, przepięknie wygląda na twarzy, nic się po prostu nie dzieje, żadnych plam, żadnych smug. Mam również jeden z bronzerów, który dostałam w paczce i to jest jakiś właśnie taki bronzer, tyle, że on zawiera mnóstwo, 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 mnóstwo drobinek, także wydaje mi się, że taki produkt bardziej na lato, takie rozświetlenie, dodać sobie tylko takiego bronzera, żeby ta twarz wyglądała na taką promienną i tyle. Na zimę raczej go używać nie będę, on się, jak widzicie, tak mieni strasznie na złoto. Mamy również dwie mozaiki, one się nazywają mozaiki? Nie, pryzma, nie wiem, co się czepiłam tych mozaik, z firmy Mariza. Testuję aktualnie te kosmetyki i ja mam w numerze numer 11 i 11 to jest właśnie taki róż. Tutaj mamy takie kolorki dostępne: koralowy, jakiś taki bardziej bordowy, różowy, brązowy i taki brudny beż, jak widzicie, czyli po prostu nabieramy na pędzelek albo pojedyncze pasma, jak tam wolimy, czy podwójne, czy całość. Ja nakładam całość, właśnie to jest mój róż, tyle że on zawiera drobinki. Nie wiem, że niektóre osoby nie lubią po prostu drobinek, dlatego to podkreślam. I drugi numer 10, ale to już jest bardziej bronzer, nie bardziej, tylko bronzer. Ten bardzo lubię, mimo że on zawiera naprawdę dużo drobinek, fajnie wygląda na twarzy, nie wygląda tak tandetnie, to nie jest brokat, to są drobno zmielone drobinki. Może nie utrzymuje się, bo są tu produkty, które się na pewno dłużej utrzymują, nie ścierają się, on delikatnie tak jakby się utlenia na twarzy, ale cały czas jest widoczny. Lubię to, bo jak czasami mam taki delikatny makijaż tylko dla delikatnego podkreślenia, to jak najbardziej na tak. O Matko Boska, 13 minut, a jeszcze nic konkretnego nie zrobiłam. I teraz tak, mój ulubiony po prostu na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o róż, to na pewno Dior. Mam go z wymianki, ja go tak oszczędzam po prostu na jakieś wielkie wyjścia. Ja nie wiem, w jakim on jest numer, a 725, przepraszam. Taki numer, to jest najlepszy róż, jaki ja miałam, najpiękniejszy kolor, taki delikatny. Na zakrętce możecie zobaczyć, taki brudny róż, róż przepiękny. Nie mam tutaj siteczka, on niestety mi się rozwaliło i tak mi jest szkoda, bo on się tak strasznie dużo nabiera na pędzelek i po prostu nie chcę go stracić. Jest przecudowny, po prostu no, rewelacyjny, kosztuje chyba coś koło 100 zł, tak mi się jakoś wydaje. I jakbym miała pieniądze, to uwierzcie mi, że na ten produkt wydałabym te pieniądze. Dalej mój nowy nabytek, również nie mój nabytek, tylko po prostu dostałam bronzer z firmy Lauren Brooks Cosmetics, nie wiem, czy to jest firma, chyba tak. Taki bronzer, którego jeszcze szczerze Wam się przyznam, nie używałam w ogóle. I również nieużywanym jeszcze kosmetykiem jest przeze mnie Vipera w numerze 21 i to jest taki dosyć mocny, o tu mam nawet lustereczko, widzicie, tu jest lustereczko, do tego mamy pędzelek jeszcze, a otworzę ten róż dzisiaj, czy nie otworzę? Otworzę. Dosyć taki mocny, jak widzicie, ale nabierając go na palec, czy rozcierając tutaj na dłoni, on wcale nie będzie taki mocny. Kurczę, nie wiem, co ten mój aparat nie łapie tych kolorków.
Może coś tam łapie. Taki delikatny, nie jest bardzo mocno napigmentowany, także możemy sobie stopniować, tak myślę, ale jeszcze tego też nie używałam. No i jeśli chodzi, może tylko szybciutko, już Wam naprawdę bardzo szybciutko powiem o rozświetlaczach. Rozświetlacze dwa, które naprawdę najbardziej lubię, w sumie trzy, takie trzy miejsca. To po pierwsze jest rozświetlacz z firmy ELF, o którym jest osobna recenzja, więc dużo mówić nie będę. Jak widzicie, zużycie już mam bardzo dużo, dotknęłam w tych trzech, dwóch dna, ten już prawie, także używam, bardzo lubię, nie tylko do rozświetlenia właśnie tutaj kości policzkowych, szczytu kości policzkowych, ale również tutaj kącika. High Beam Benefit, wiadomo, no naprawdę rewelacyjny rozświetlacz, jeśli chodzi o moją osobę, uwielbiam go. Oraz kuleczki rozświetlające z firmy Hean, naprawdę bardzo fajny, naturalny look, nie ma tutaj żadnych takiego tandetnego brokatu, świetnie wygląda na twarzy. Mam również rozświetlacz z firmy z Inglota po prostu, który po prostu no nie jest za bardzo z racji tego, że to jest jeden po prostu biały kolor i jakieś takie srebrne drobinki. Nie wygląda to za fajnie, jako taki może cień rozświetlający jak najbardziej, ale jako rozświetlacz nie za bardzo. I ostatnim jest Sleek, rozświetlacz również, który ma takie kolorki, jak widzicie, takie żółto, jakieś takie musztardowo, brązowe. Ja go, przyznam się szczerze, użyłam kilkakrotnie do makijażu, nie używam go jako rozświetlacza, bo ja mam bardziej taką brzoskwiniową skórę, taką odcień brzoskwini, beżu, no i takie coś żółtawe, no nie za bardzo wygląda na mojej twarzy, także go nie używałam jako rozświetlacza. No i to było na tyle, jeśli chodzi o mój zbiór, taka szybka, bardzo ekspresowa recenzja. I teraz zaczynajmy. Jeśli chodzi o pędzelki, które ja posiadam do właśnie róży i bronzerów, to po pierwsze jest Eco Tools, właśnie taki, jak widzicie, ja mówię na to strzałka, taki kształt strzałki, pędzelek, który często używałam. Z Lenki taki troszeczkę cieńszy, ale już troszeczkę się taki właśnie zrobił bardziej roztapiżony, którego również używam do bronzera. Następnie taki z Avonu, którego nie polecam, jest strasznie twardy, brzydko rozprowadza te róże i bronzery. Następnie oczywiście Lenka Cosmetic taki ścięty, one są brudne, bo są oczywiście używane, także bez komentarza. Taki ścięty, jak widzicie, podobny do Hakuro, który Wam już pokazuję, Hakuro H21, który też lubię i używam tego do różu, a tego używam do bronzera z Lenki. Oba się świetnie spisują. Następnie taki mam do rozświetlacza, tym nakładam właśnie kuleczki tutaj, nie brązujące, tylko rozświetlające z Hean. I to jest Kozłowski PB41 oraz taki, oczywiście tu przyniosłam, bo tego potrzebowała, duży pędzelek z Lenki do wyrównania tego jakoś tak, żeby to nie było granic widać. No i zaczynajmy. Jeśli chodzi o to, co ja najpierw nałożę rozświetlacz. Nie wiem, czy Wy tak robicie, czy to jest poprawnie, czy niepoprawnie, ale kiedy ja nałożę już bronzer i róż i dodam rozświetlacza, to mi się robi takie, po prostu takie kreski z tego rozświetlacza, więc wolę to najpierw zrobić w tej kolejności. Daję sobie takie dwie kropeczki. Ja tylko i wyłącznie, jak widzicie, rozświetlam tutaj szczyty kości policzkowych.
Bardzo lubię ten rozświetlacz, on daje taki fajny, naturalny look. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Chyba jest w moim aparacie, mam nadzieję. Ja widzicie, naturalnie mam taką ciemną akurat tutaj skórę, więc nie jest mi trudno użyć bronzera. Następnie użyję różu. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam, pędzelek Hakuhodo H21. Nabieram tak po prostu, delikatnie szczepuję i w tym miejscu. Mam nadzieję, że w ogóle ten mój aparat uchwyci jakieś kolorki, które ja nakładam i nie będzie to wyglądało jak jakaś jedna wielka plama. Takimi kolistymi ruchami właśnie staram się, żeby to... Jest to widoczne, przynajmniej na żywo ja widzę. Mam nadzieję, że w aparacie Wy również. Także tak naprawdę delikatnie, na taki delikatny look, żeby to wyglądało jak takie naturalne moje polika. Rumieńce na polikach, o może tak. I teraz użyję bronzera, ten, który Wam pokazałam. On daje bardziej taki właśnie jednolity, płaski efekt, płaski kolor, ale mi się to osobiście podoba. Jeszcze troszeczkę do tego nałożę z Marizy tego produktu i będzie wszystko fajnie. Także nabieram na ten pędzelek z Lękiw. On jest taki dosyć delikatny, także ja sobie go stopniowo będę nakładać. O, i jak już możecie zobaczyć, widoczne jest to. O, i teraz oczywiście czoło. A jak mam grzywkę na bok, to nie robię tej czynności, nie nakładam, bo bez sensu to jest zbędne moim zdaniem. Troszeczkę tak na środek, delikatnie, żeby nie było takich granic widać. Musicie mi wierzyć na słowo, że naprawdę jest to widoczne wszystko na żywo, ale nie jestem pewna, jak będzie z tym moim aparatem. O, właśnie w ten sposób. I tu się kończy rola bronzera. No ja już więcej nie nakładam tutaj na żuchwie, nie nakładam na nosie, także bronzera nakładam tyle. I teraz troszeczkę właśnie dodam, już Wam pokażę, czy odpowiednio wzięłam tak, tą pryzmę z Marizy, dlatego że ona właśnie zawiera troszeczkę drobinek, a ja bym chciała, żeby to takie było naprawdę delikatne rozświetlenie troszeczkę na tych policzkach, żeby to wyglądało na taką ładną taflę, żeby to nie było takie całkowicie płaskie. O.
I biorę duży pędzelek i w odwrotną stronę, jak nakładałam w tą stronę róż i bronzer, to robię tak kolistymi ruchami, żeby rozetrzeć te granice, żeby tak te kolorki się stopiły ze sobą. No i kochani, to chyba było na tyle, także całe moje konturowanie, no szaleństwo po prostu w supermarkecie, 22 minuty. Mam nadzieję, że się ze mną nie nudziłyście, że mniej więcej wytłumaczyłam to w taki naturalny, zwykły sposób, w jaki chciałam Wam przekazać. Ja po prostu tak konturuję swoją twarz i jeszcze sobie nigdy w życiu krzywdy nie zrobiłam, jeśli chodzi o takie produkty kolorowe. Tak to wygląda, wydaje mi się, że jest w miarę naturalnie. Mam nadzieję, że to nie wygląda jak jedna wielka plama. Mam nadzieję, że komuś filmik oczywiście będzie przydatny dla kogoś. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki. Pa, pa.